Dobra, który mamy poziom? Poziom 18, panie. Poziom 18. I teraz gdzie my, którymi wrotami przyszliśmy? Chyba tymi, nie? Do doliny. O Jezus, jakie trzaski. Dobra, dopiero odpaliłem grę, dlatego jak się odpala Gothica, to dziwne rzeczy się dzieją. Do rana, panie. Dobra, porozmawiajmy z tym mistrzem tutaj. Eremita, witam mistrzu. Witam.
Co tutaj robisz?
Co ja tutaj robię? Do diabła, co ty tutaj robisz?
Co ty tutaj robisz?
Osiedliłem się w najbardziej odosobnionej części wyspy, ponieważ potrzebowałem trochę spokoju. Wojna domowa, nachalni bandyci, hordy orków u progu mego domu. To nie dla mnie. Już nie. Miałem dość tego całego szaleństwa. Jest tu trochę orków, ale wcale nie tak dużo. A innych ludzi? Chwała niech będzie Innosowi, ani widu, ani słychu. Aż do dzisiaj.
Szukam kamiennych tabliczek.
Szukam kamiennych tabliczek. Nie znalazłeś może jakichś?
No cóż, znalazłem. Ale nie oddam ci. To jedyne, co mam tu do czytania. Nie rozumiem jeszcze wszystkiego, ale potrafię rozszyfrować większość z nich.
Nie. No jak się żyje jako wyrzutek, panie?
No i? Jak się żyje jako wyrzutek?
Wszystko zrobiłem sam. Moją broń, narzędzia, szałas, po prostu wszystko. A przybyłem tu nie mając nic, oprócz dobrego humoru.
Złota rączka, panie.
Jednak
Tak?
czasami żałuję, że nie wziąłem żadnych ubrań. Nie mam pojęcia o tkactwie czy wyprawianiu skór, a noce w tej części wyspy nie są szczególnie ciepłe.
Mam dla ciebie jakieś ubranie.
Mam dla ciebie jakieś ubranie.
Serio? Dawaj, zobaczymy, czy pasuje.
Skórzaną zbroję?
Jak ulał! Jak mógłbym ci się odwdzięczyć? Całe złoto oddałem piratowi za transport.
Tabliczki.
Mogę ci dać parę starych kamiennych tablic. Masz, weź je. Zawsze mogę znaleźć więcej.
Nice. No i dobrze, i wszystko w temacie. Jakie tabliczki dostaliśmy, panie? Zręczności 3. Uuu. I tylko tyle, tak? Chyba. Czy my możemy zmienić sobie teraz kuszę na coś lepszego? Wydaje się, że możemy. Albo łuk. 20, 80. OS. 30, 35, 25 to jest ognisty łuk. Magiczny łuk wymaga 50. No dobra, to dupa. W sumie zostaje jak jest. Czy to będzie jakiś...
Zielone ścierwojady, panie. Dawaj. Ty właśnie, ja musiałbym kupić kilof. Musiałbym kupić kilof.
Nie ma czego tu nie ma. Jakieś wieści?
Od czasu powrotu Jest więcej, wierz mi.
Pokaż mi.
Kilof.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Nice. Panie. Jak to się...
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Miksturka. Miksturka, skórzany mieszek. Ciekawe. Czy to jest jakaś miksturka? Nie, to nie. Uuu. A, to jest całkowita, całkowita regeneracja, w porządku. Dobra, niech no popatrzę. Tutaj idziemy na dół, także pójdziemy najpierw w tym kierunku, zrobimy czystkę odpowiednią, jak się będzie dało oczywiście, i pójdziemy do tej... Dobra, pójdziemy do tej kolejnej świątyni. Zobaczymy, czy tu orki będą po drodze. Tam trzeba wejść, zobaczyć, co tam jest. Dobra, chyba nic. Ewentualnie roślineczki, ale tego w tej chwili nie potrzebujemy tak bardzo. Co? What? Chyba bym potrzebował tu coś innego. Jakąś kuszę. Nice. Ale bije to, panie.
Niczego nie ma czego tu nie ma.
Dobra, trzeba się przespać. Grzybki, dobra, pozbieramy sobie tematy. Co to tam łazi? Okej. To nie powinno być wyzwaniem. Zacznijmy od tego obozu tutaj. Co to jest? Orek, czarny orek. Oczywiście musiał się popsuć. No orek, chodź tu. Easy exploit. I co tutaj tylu przeciwników i żadnej skrzyneczki? No panie. Czekaj. Może coś znajdziemy jednak. Grzybki. Mięso kopacza. Możemy trochę podjeść tych mięsk. W sumie one dają manę, także... Chodź tutaj. Mam dla ciebie stal, panie. Come on. Come on. Mam dla ciebie stal. Mam dla ciebie stal, gościu. No i co?
Easy.
Nie ma czego plądrować.
704. Może to będą wojownicy, także trzeba uważać. Okej. Tak, tam pewnie będą wojownicy, znając życie. Come on. O Jezus. Szczury mnie przestraszyły, panie, aż mnie dreszcze przeszły. O Jezus, jeszcze jeden. Ty, on mnie zaraz... O Jezus, jaki fart.
Niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma.
Dobra, idę się przespać.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Stara kamienna tablica, panie. <gasps> Cool. To taka tablica do tych? Nie. No ale w porządku. Wydaje się, że czasami w tych mieszkach jest coś więcej jak kasa tylko. Chyba raz jakiś... Znalazłem jakiś pierścień? Dawaj. Come on, dużo was tu widzę. Macha jak zawodowiec. Nie ma to tamto już. To tylko jedna była taka trudna. To się znaczy na razie jedna. Uuu, nice. Panie. Trzecią znaleźliśmy. Dobrze. Będzie trochę expa. Uuu. Sporo jeszcze tej gry zostało, ja już dosyć długo gram i muszę przyznać, że spoko i tak już nie, od niejednej osoby dostałem propozycję, żeby zagrać w Kroniki Myrtany i tak się w sumie skłaniam ku temu generalnie. Powoli się ku temu skłaniam. Po Kotorze prawdopodobnie jako poboczną rzecz zagramy w Kroniki Myrtany. Nie będzie na to priorytetu, bo będzie inna gierka główna, ale jako okazyjny myślę, nie wiem, ze 2-3 odcinki w tygodniu sobie wrzucę z Kronik Myrtany. Tak myślę. Dlatego, że Kotora chcę tak dosyć dokładnie przegrać. Dobra, wróćmy się na razie, oddajmy temat, weźmy kolejny kamień ogniskujący. Nie kamień ogniskujący, tylko no, dajmy mu znać, nie? Czekajcie, to Saturasowi trzeba dać tą tabliczkę. <clears throat> He?
Przysyła mnie Saturas. Mam poszukać 5 posiadłości w Jarkendarze.
Potrzebowałem dużo czasu, aby ustalić położenie posiadłości na podstawie zapisków budowniczych, ale teraz mogę ci je dokładnie opisać.
A, okej. Okej, nice. Gdzie mogę znaleźć te 5 budowli?
Gdzie mogę znaleźć te 5 budowli?
To są...
Dom uczonych to wielka biblioteka. Musi być gdzieś daleko na północy. Dom wojowników to forteca otoczona przez skały. Leży na wschodzie.
Domy kapłanów i strażników umarłych znajdowały się blisko siebie. Powinieneś je znaleźć na południowym zachodzie. Uzdrowiciele mieli swój dom leczniczy na południowym wschodzie. Jeśli te budowle wciąż stoją, rozpoznasz je po architekturze. Są umieszczone na podwyższeniu. Strome schody prowadzą do wejścia otoczonego wysokimi kolumnami.
A jeśli chodzi?
Jeśli chodzi o te budynki, wygląda na to, że orkowie zainteresowali się biblioteką uczonych.
Tak? Myślisz, że mogą odczytać ten prastary język?
Nie sądzę, ale kto wie.
Może lepiej upewnij się, że nie sprawią kłopotów.
W domu kapłanów jest mnóstwo pełzaczy.
Czy to nie dziwne, że te stworzenia pojawiły się w tym regionie?
W rzeczy samej.
O Adanosie, dzieją się tu dziwne rzeczy.
Siedziba strażników umarłych była opanowana przez moce zła. Chyba nigdy jeszcze nie widziałem w jednym miejscu tylu zombie.
To bardzo niedobrze. Strażnicy umarłych stali się ofiarami własnych zdolności. Ich powiązanie ze światem umarłych okazało się bardzo szkodliwe. Mam nadzieję, że uwolnisz ich z tej udręki.
Orkowie wkrótce przestaną się interesować tym regionem.
Orkowie wkrótce przestaną się interesować tym regionem.
Czemu tak uważasz?
Ich przywódca nie żyje.
Miejmy nadzieję, że to prawda. Naprawdę nie możemy sobie teraz pozwolić na tego rodzaju kłopoty.
Jeśli chodzi o te budynki...
Tak?
Przypomnij mi znowu, gdzie się znajdują budynki.
To już wiemy. Jeśli chodzi o relikty...
Jeśli chodzi o relikty, a to możecie wykorzystać?
Nice.
Wygląda nieźle. Gdzie to znalazłeś?
Znalazłem tę tabliczkę w budynku na południowym zachodzie.
Z tego, co na niej napisano, wynika, że był to dom kapłanów miasta. Najwyższy kapłan nazywał się Kardimon. Nie wiemy wiele więcej na jego temat. Bardzo dobrze. Mamy coraz wyraźniejszy obraz miasta, ale jeszcze nie wiemy wszystkiego. Na tym terenie musi być ukrytych 5 takich kamiennych tablic. Znajdź je i przynieś do mnie. Weź to złoto jako swe wynagrodzenie.
Zobaczymy, co uda mi się znaleźć.
Dobrze, tylko się pośpiesz. Czas ucieka.
Ej, ale dlaczego ja chodzę nie w tej zbroi, panie? Panie, ja muszę zmienić zbroję. Przecież ja nie mogę chodzić w takich frakach. Dobra, nice. Jest git. Tam byłem, tam zwiedziłem wszystko chyba, nie? Tutaj, tutaj, tam byłem. No dobra, pozbierajmy to, co ewentualnie zostało. Dobra, chodźmy, zobaczymy, co tam jest. Uuu, panie. Zębacze zawsze na propsie. Znowu te harpie cholerne. Poziom, panie! Nara. Mam 45 punktów nauki. 45 punktów nauki to jest co najmniej 20 siły, nie? Nice, nice. O, lubimy trolki, co? Dobra, idziemy go załatwić, gnojka. Nie przewidywałem takiego obrotu sprawy, szczerze powiedziawszy. Ale dobrze.
No, hitboxy to tutaj gratulacje. Świetna robota. <clears throat> Nice. To było przewidywalne, jak to się skończy. To musiało się skończyć niedobrze dla trolla. No zapomniano mu ataki zaprogramować, także coraz więcej expa trzeba.
Nic tu nie ma.
Nie jest to nic dziwnego ogólnie, ale... Panie, jaki kufer, ale on zamknięty chyba. Siły, panie. I woda święcona z jakiegoś powodu. Dobra, siłę sobie weźmiemy. Już teraz, ale to jest jedyneczka. No ale zawsze coś, nie? 73. Nice. Jeszcze zrobimy jedną rzecz, a mianowicie wejdziemy tam do góry, ponieważ tam się da wejść, nie? Może coś tam będzie. Chyba się da wejść. Tak wygląda, jakby się dało, tak, nice. Ale nic niestety tu nie ma. No nie wszędzie, nie wszędzie mogą być zajebiste rzeczy, nie? Woda święcona? What the fuck? Po co mi woda święcona? Woda święcona? Czekajcie, woda święcona jest z... Nie mam pojęcia gdzie. No ale dobrze, nie musi być nigdzie w sumie. <clears throat> Może mogłem poświęcić wodą broń. Dobrze, zobaczymy, co tam będzie. I teraz tak, złotko, strzała, esencja many, kwarcyt, ryba. Panie, świetny lód, świetny lód, absolutnie. Dobra, zobaczmy, co to jest. Co tu jest?
Niczego tu nie ma.
Zręczność. Magiczny bełt. Magiczna kusza? Panie, takie dobroci? Pierścień? A jaki to pierścień? Uciekamy teraz. No dobrze, no. Nic się nie stanęło. Panie, nic się tu nie stanęło. Pierścień wojownika. To nie, to było. Ochrona, rzeźbiony pierścień. To było. Pierścień gwiezdnej mocy, to chyba to, co? Premia many 10. Pierścień kamiennej skóry. Dobra, ile ta kusza ma... Ma stat...
Co? 2 punktów siły za mało? <gasps> Ale będę miał kuszę, panie. No tutaj to nie ma dyskusji w ogóle, o co tu chodzi. Tu już będzie totalna rzeźnia. Totalna rzeźnia. Nawet nie ma co dyskutować. Dobra, wiecie co, ja zjem sobie grzybki. Zobaczę, co tam jest u góry i muszę sobie zakończyć sesyjkę. Idziemy na szczyt. Najfajniej by było, jakbym znalazł jakiś magiczny jednoręczny miecz. <gasps> Uuu, to by było dopiero. Tędy już chyba szedłem. Tak, tędy już szedłem. No to tu w zasadzie nic nie było. Mógłbym się wrócić tam, ale pójdę do góry, bo zobaczymy jeszcze, co porabia pan, który sobie kroi drewno. Bo nie wiem, czy ja tam przypadkiem nie miałem z nim porozmawiać, ale czasami jak mam za długie przerwy, to takie drobne rzeczy mi wylatują z głowy i teraz wiem, że musimy iść do obozu bandytów ogólnie i się przebrać za bandytę i zrobić mały wywiad, także... Ale nie pamiętam, czy Greg coś nie mówił, żeby wrócić do tego ziomala, co sobie tam przygotowuje drewno dla nas. Nie wiem, czy to było tutaj? Cała wyspa już posprzątana, panie. Good job, good job. Tu był gdzieś, nie? A, jeszcze była tam chyba jakaś jaskinia na dole. Czy ja słyszę chrząszcze?